Jak Wam minął weekend majowy? Zaszyliście się w jakiejś dziczy, czy może jednak zabawa w gronie znajomych i rodziny? U nas było różnie, trochę na poważnie i trochę dla relaksu. Jak to mówią, równowaga musi być.
Dzień dobry bardzo. Dzień dobry, dzień dobry. Śpią, śpiochy, śpią.
Ale powiem Ci, to jest dobre akurat, jak piecyk sobie lekko chodzi, tu jest coś podgrzane i żeby podtrzymać tą ciepłotę tego jakże znakomitego dania, gdzie to jest wyborne, no to powiem Ci elegancko.
No. Względu, że <laughs> droga tutaj jest nie najlepszym stanie, a on przyjedzie autem, który ma bardzo nisko przednie zawieszenie. Cześć Wam wszystkim, witam Was na kolejnym odcinku na kanale Giętka Wędka. Znajduję się tym razem na Owieśnie i można powiedzieć, że mam 2 dni z tego długiego weekendu majowego, gdzie mogę powędkować. Więc umówiłem się z Michałem oraz Wojtasem na wspólną nockę i mój bałagan już tutaj jest. Wędki już są zarzucone. Czekam jeszcze na chłopaków, aż dojadą i zaczynamy, można powiedzieć, biesiadę majową. Jest strasznie gorąco, pogoda dopisała, a Przemek jest na innej wodzie i nagrywa dla Was dodatkowy ciekawy odcinek i mamy nadzieję, że połowi jakieś karpie, więc ten weekend majowy na naszym kanale może się troszeczkę przedłużyć. Zaraz będzie tutaj Wojtek, ale pójdziemy zobaczyć, czy uda mu się wjechać z tego względu, że <laughs> droga tutaj jest nie najlepszym stanie, a on przyjedzie autem, który ma bardzo nisko przednie zawieszenie. Tu uważaj, tu uważaj, bo tu jest żwirek. A kurde, przeszło! Ja kręcę. Michał mówił, że fura nie jeździ po dziurach, a tu patrzcie, kurde, Wojtas wjechał. Nawet ryski nie ma żadnej. Kurczę, myślałem, że silnik ci wypadnie albo coś. A tu nic się nie wydarzyło takiego ciekawego.
Jakby ktoś chciał, to profesjonalne mycie podwozia tutaj na trawce.
Ale niczym nie słyszałem, żebyś zahaczył, żeś przeszedł ładnie przez te dziurki.
Nie no, przetarłem delikatnie, wiesz, tam jak jest tutaj ta górka.
Ten zjazd?
Ten zjazd taki jest, kurde.
No bo tam trzeba dobrze trafić tylko.
No.
Ale tu nigdzie nie pozahaczałeś, jak żeś wjeżdżał teraz.
No nie, nie.
No to elegancko. Gaś tą furę i idziemy.
Chwila, musi się turbina schłodzić.
Co ci się tam chłodzi?
Spokojnie.
Mi się browar musi schłodzić, żeby się nie zagrzał przypadkiem.
A ty się tam znasz. Ty się tam znasz. O, ale piwo można.
No widzisz, no to jest dobry kolega, patrzcie o.
Tyk.
Otworzy nawet.
Cyk.
O, kurczę.
Cyk. O, proszę bardzo.
Dziękuję. Zdrówko naszych widzów.
A muszę jeszcze.
<laughs>
A, to nie takie proste.
To otwieraj. <clears throat> Drugiego niech będzie.
I cyk, dwójeczka.
Niech majówkę czas zacząć.
O, tak jest.
Zdrowie.
Zdrowie nasze i wasze.
I wasze. Jak możecie zobaczyć, przyjechał już Michał ze swoim tatą. Stanowisko rozłożone. Teraz tutaj składam mu metodę. A to pierwsze wędkowanie na metodę?
Nie, nie, już wędkowałem.
Nie? O, jak elegancko wyszło? Super.
No dobra, ale to musimy teraz czekać na ciebie, aż ty mi to wywieziesz.
By trzeba było czymś jeszcze podsypać może, co Michał?
No.
To ja przyniosę.
Wędki już prawie rozłożone i powoli siadamy do męskich pogawędek. Co jakiś czas przewijają się z odwiedzinami znajomi. Dużo żartów, śmiechu i opowieści wędkarskich. Każdy z nas wspomina różne czasy i opowiada o swoich przygodach. Tak nam mijają kolejne godziny aż do późnego wieczora. W końcu doczekaliśmy się pierwszego brania.
Padła. Odjazd był niesamowity. Siedzimy sobie już w namiocie, coś tam przygotowujemy do jedzenia. O, u mnie teraz. A nie, to nie topesz. <laughs> Zahaczył. Widzisz jak lata? Idę po lampkę, bo to mało. O, więcej światła. Możemy iść zobaczyć, co tam się dzieje. Cała ekipa tutaj przyszła. Przyjechał jeszcze Maciek, brat Michała, Wojtasa już tam widzieliście, że gdzieś tam jest. No i teraz tutaj najbardziej doświadczony wędkarz wyciąga pierwszą rybę. No, ale ładny. Ale patrz, tylko słońce zaszło i się obudziły. No i nawet go wypinamy i do wody.
Jeszcze zdjęcie pamiątkowe.
Ale mówiłem, duo mango jak nic. Kurczę, że zaraz się rzuci leszcz.
No.
I jest leszcz.
Jeszcze do mango zostało.
No i dobrze. No, nabijemy i rzucamy z powrotem. Ale że taki mały leszcz taki odjazd zrobił?
No.
Ty wiesz, jak to zasuwało?
No słyszałem, no.
Ta bombka tutaj, to ta góra, dół, góra.
Maciek mówi, ty tam jedzie, ale tam jedzie fezarz, kołowrotek się kręci.
No, ładny.
No.
I z tarką. No jak na te warunki tutaj co są.
Ale zobacz, jaką ma tarkę. Zobacz.
No. Jaki kolor ma taki głęboki, prawda? Nie jest taki jasny.
Nie jest taki bardziej zielonkowaty,
No.
Ale pyszczek ma uwalony.
nie?
Ktoś go nieładnie potraktował.
Wypołóż go, Michał.
No, dobra.
Tam jest pelet ten i nabij tacie od razu i niech zarzuca z powrotem. Co źle robisz, bo to jest za duży podbierak, tak go chyba nie wypuścisz. Się namęczysz. A, udało mu się.
Nie udało się, tylko to się tak robi.
Aha, tak? A my już tutaj, wędki też tutaj mamy porozkładane. Tutaj przygotowany pelecik. O, walnąłem. Tutaj macie pelet. Opa. I hop, jest.
Uciekam. A tutaj oglądamy jakiś mecz, jeszcze nie wiem jaki dokładniej, przygotowujemy sobie jedzonko oraz spożywamy delikatnie piweczko. 8 kulek dwudziestek wyciągnął leszcza 50 cm.
52,5.
52,5, <laughs> żeby nie było. Tam tyle kulek dwudziestek było nałożone, że te kulki były dłuższe od tego leszcza.
No.
Też taki? No. Ale dużo większy, nie?
Ładny, większy.
Widzisz, Maciek, musimy poczekać jeszcze.
No. Chcemy fotkę?
<laughs> Musimy poczekać. Tak, już zrobimy, może to będzie jedyna ryba dzisiejszego wyjazdu.
<laughs> Ty, ale wiesz, jak go wychlapałem z wody? Bo on mi się wypiął przy brzegu i popłynął tutaj, gdzie ten kamień. A ja go tą ręką go popchnąłem w te trzciny.
Michał tak jakby w te kolory grał takie, na takiej planszy się położył na kamieniach.
<laughs> On wpadł w te trzciny, <laughs> jeszcze się bardziej położyłem, tak się wyciągłem. Już miałem w głowie, mówię, ty, chyba wbijam kroksem do wody. Mówię, pierdzielę, ryba. Ale sięgłem go, był w krzaczorach na mieliźnie, to go jeszcze wywaliłem na brzeg.
Wziął leszcza.
Mówię, Wojta, trzymaj go.
Robimy zdjęcie.
I mówi, ty, dobrze, że obrączki nie zgubiłem.
A później by powiedziała żona, ta obrączkę zgubiłeś, a gdzie żeś jeździł? Bo w stawie leży.
Tak.
No, trzymaj, Maciek.
Dzień dobry bardzo. Dzień dobry, dzień dobry. Śpią, śpiochy, śpią. Jakiegoś browara wczoraj wypiliśmy, bo do drugiej siedzieliśmy, gadaliśmy o pierdołach.
Mieliśmy dużą nadzieję, że właśnie wieczorem wpadnie jakiś bonus. Jednak ryby nie chciały brać, a my przespaliśmy spokojnie drugą część nocy. Ja jak zwykle wstaję pierwszy razem z kurami. I zaczynam się kręcić. Pierwszym moim pomysłem nie jest poranna toaleta, nie jest to również śniadanie. Teraz należy przerzucić zestawy, a następnie można się ogarnąć. Oczywiście tym śpiochom, co są w namiocie, nie dam już spać i szybko robię im poranną musztrę, co powoduje podniesienie ciśnienia w ich krwi i od razu nie mają już ochoty na sen.
W czym ty chcesz mi pomagać?
Tym, co ty chciałeś robić i mówiłeś, żeby ci nie pomagać. Bo wczoraj, powiem ci, tak mocno się deklarowałeś z tym,
Zanim ty się wyprodukujesz, to ja już to zrobię.
że powiem tak, że my z Wojtasem normalnie serca mieć nie mieliśmy.
No właśnie. Jak bardzo mocno chciałeś, to nie mieliśmy.
Ja nie wiem, czy wy dalej macie serce.
Powiem ci, my mamy serce, ale nas by tak to bolało, że my sobie zabieramy marzenia.
Nie macie serca. Ale gorąco. Ogólnie nocka minęła bardzo spokojnie. Niestety więcej niż dwa leszcze chyba nie wpadły. No ale czekamy, jeszcze mamy troszeczkę dnia, więc uda się może coś złowić.
Parę innych się potopiło.
Michał, nie komentuj, nie komentuj. O, pykło coś.
Właśnie muszę.
Dobra, chłopaki.
Ty, palec mi krwawi.
Co ci krwawi?
Palec!
A trzymałeś go w tylnej części ciała?
Nie, w innej części, ale butelki, pa. Ona krwawi.
To jest pożeracz keczupu.
Jeszcze mamy troszeczkę czasu, także będziemy przerabiać sobie zestawy, a czy przerabiać. Tutaj wszystko, zestaw końcowy zostaje bez zmian, czyli plecionka w otulinie, od haczyka tutaj do pasty jest zdjęta otulina, robaczek, haczyk czwóreczka, waftersik, slip d-rig. Bardzo lubię ten przypon. Zresztą czytałem na internetach, że te slip d-rigi są dedykowane do waftersów, a że ja uwielbiam łowić na waftersy, to ich używam. No i trzeba by tak, tutaj to ściąć.
Jak to w Polsce bywa? Jeden pracuje, reszta się patrzy. Popracował za nas wszystkich.
Jak chcesz, żeby było dobrze, to trzeba samemu. Ale tutaj mamy fajnie.
No, tam tak wieje, a tutaj tak spokojnie.
Namiocik, kurczę, w cieniu, cisza, spokój.
No.
Wiaterek wieje, to nas tylko muska po twarzy delikatnie i przewiewa. Ty, no mówiłem, że ten daszek jest coś z nim jest nie tak.
Kończymy naszą majową zasiadkę, chociaż Michał jedzie za pojutrze znowu. Ja jakieś 2 dni wędkowania, czy tam 3, do Lewina, do Przemka. Wojtas też pewnie jakieś będzie miał plany, ja idę do pracy i z tego względu, że kończy mi się już weekend majowy, zbieramy nasz namiot, guzik, chciałem co innego <laughs> powiedzieć, ale guzik żeśmy złowili, więc nie mamy czym się pochwalić, ale mimo wszystko było fajnie, była elegancka pogoda, posiedzieliśmy, poplotkowaliśmy, wypiliśmy jakieś piwko, dobrze pojedliśmy. Był Michała tato wczoraj, był jakiś kolega, był jego brat, parę osób się tu przewinęło, był Grzesiu, był Tadeusz, tak mówię dobrze, Tadeusz był, więc dużo ludzi się przewinęło i mimo wszystko było fajnie.
Kuzyn. Jak? Nie, ze ksywki mówił. <laughs> Tak.
Spotkaliśmy się, pogadaliśmy, wędki się pomoczyły, 3 leszcze wpadły, nie wiem, czy nawet nie nagrałem, czy były w tym odcinku, czy nie, bo stwierdziłem, że to jest totalna porażka, jeśli chodzi o wędkowanie, ale czas był spędzony rewelacyjnie.
No tak, krótki, szybki, intensywny czas. Liczyliśmy tutaj, że coś więcej wejdzie. Niestety pogoda jest za idealna i ta woda chyba za szybko złapała temperaturę. Rybki poleciały się trzeć, bo leszcze, które łowiliśmy, miały taką tarkę, że jakby ktoś chciał sobie pięty wyskubać, czy tam zrobić jakiś peeling, to bez problemu. I pewnie cała rybka, wszystkie te karpie i wszystko inne poszło za tymi leszczami, bo na całej wodzie wieczorem jedynie górowały brania jesiotrów i było tego naprawdę sporo i na przemian z leszczami. O karpiach, o amurach na razie ani widu, ani słychu. Ale jak na 20 godzin od Kamila, jak zaczął sobie łowić, może troszkę więcej. Moje tam, nie wiem, ja wczoraj o 18 przyjechałem po 18, jest godzina przed 12, także parę godzin się posiedziało. Miło, przyjemnie, fajnie, intensywnie. To lubimy. A wyniki jakie są, takie są.
Trzymajcie się do następnego razu, cześć!
Wojtek, ładnie się proszę pożegnać. Do widzenia Państwu.
Trzymajcie się wszyscy, dziękujemy za oglądanie. Pozdrawiam.
Wesprzyj nas, a dostaniesz przedpremierowy dostęp do naszych filmów lub jeśli film Ci się wyjątkowo spodobał, możesz nam za niego jednorazowo podziękować. Wystarczy, że znajdziesz pod filmem opcję podziękuj lub w opisie pod każdym filmem mamy link do donate'ów. Dzięki temu będzie jeszcze więcej materiału oraz rozwiniemy nasz kanał. Dziękujemy!